Cześć, witajcie. Jedziemy na ryby. <laughs> Kurczę no.
<laughs> Może być. Siemanko, witamy. Idziemy z Antkiem. No tam, gdzie kiedyś za starych, dobrych lat zaczynałem swoją przygodę. Były już filmy z tych miejsc. Generalnie zobaczymy, czy już jest zapomniane środowisko, czy będą jakieś jeszcze znaki ryby, czy wędkarzy, którzy raczej tutaj jeszcze chodzą. Też po naszej dróżce nie widać tego. Kiedyś tu była zawsze taka ścieżka wychodzona. Zobaczymy, czy uda nam się tam w ogóle przebić. Kiedyś byliśmy tu z Antkiem. No i był taki problem, że nawet się dojść nie udało, bo były pokrzywy i takie sprawy. I nie było za ciekawie. O, to było kiedyś przejście. Już nie ma. Tu też nie ma, więc spróbujemy tam. Chyba tędy się dostaniemy. Może.
U, bardzo mi się to nie podoba.
No już jest niedobrze. Uwaga na pokrzywy.
O nie. Pokrzywy?
Musimy, Antek, tam się przebić, wiesz? Tu już będzie dobrze zaraz. Także przy pokrzywki. Chodź, chodź za mną.
O jakie smolo.
Może być, że miejscówek już nie ma. A masz na komerce chłopa wziąć, żeby sobie karpi połowił. Skutecznie zatrzymany przez pokrzywy. Ale powoli, powoli się do mnie tutaj zbliża. I my pójdziemy sobie albo tędy, albo tędy. Sam nie wiem. Tu jest więcej pokrzyw, więc może tam lepiej. Dajesz radę? Chodź, najlepiej czasami jak czołg przejść i się nie przejmować. Trochę poparzy i przestanie. Taka rada ojca. Jest Antek idzie, przebił się, dał radę. A tak wygląda nasza miejscówka. Zupełnie inaczej niż kiedyś. No, ale tutaj spędzimy sobie dzisiaj popołudnie. Także zaczynamy. Także Antek już widzicie szuka. Tak samo jak był mały, tak samo i teraz szuka robaczków. Strasznie się pasjonuje. Ma już pająki w kolekcji i różne takie rzeczy, skakuny. Także dwie pasje połączone razem, czyli wędkarstwo i szukanie robali. Może znajdziesz, Antek, może znajdziesz mi takiego robaka, który się nazywa chruścik. Powinieneś wiedzieć, co to jest. Na nie się fajnie łowi. One żyją w takich domkach przyczepione do takich badyli w wodzie.
A no.
Myślę, że wiosną one chyba są, albo latem, w sumie nie wiem. To ty jesteś tutaj spec od robaków, więc dajesz, dasz radę ogarnąć temat.
Bo nie mamy żywych robaków, mam tylko dendrobenę. Sorry, <laughs> to jest żywy robak, mamy dendrobenę i kukurydzę, ale nie mamy żadnych poczwarek. No, a teraz domoczymy tutaj tak, zobaczcie, zanętę. Mamy zanętę klasyczną, słodką z gliną. Do tego puszka kukurydzy już poszła w domu. I dwie wędki. Mamy wędkę ze spławikiem i metodę. Metoda pójdzie gdzieś tam albo tu na wzdłuż linii, w której zanęcę kulami. No nie byłem tu sto lat, więc nie wiem, co się dzieje. No, no na pewno będą te. Więc <laughs> oby się było fajnie nimi bawić można było. O, także domoczymy. Nie będziemy podawać ni Bóg wie ile na początek. Tylko tak troszkę, żeby zobaczyć, jak to pływa, co się dzieje, bo od razu łowimy. Także nęcenie wstępne. Cztery kulki pójdą. O. I spławiczek w ruch. O, moje początki z wędkarstwem to zawsze była przepływanka. Przepływanka po prostu z najzwyklejszym jakimś spławikiem. Tu dzisiaj mamy wagler, więc powiedzmy, że to jest taka już nowoczesna przepływanka z waglerowa. Można spokojnie waglerem w takiej spokojnej rzece łowić, to nie jest problem. Na razie zobaczymy tyle, bo nie wiem, jak tutaj jest. Ale generalnie to, to są takie moje początki. O! I zobaczymy teraz tak tego robaka. To znajdziemy. I tutaj mam wiaderko jako półkę boczną. Tu mam wiaderko jako półkę boczną i tutaj mam właśnie to, co mam, czyli robaki. I to grubsze. O kurczę. O. Widzicie? Takiego robaczka założymy, dosłownie kawałeczek, bo tutaj rybki są takie, jakie są. Także na razie około półtorej metra gruntu. Myślę, że więcej tu nie powinno być, dlatego można sobie spokojnie na waglerek łowić. Pierwszy rzut nęconym. Uj, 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 spławik to jest za duży grunt. Tak mi się wydaje, chociaż zaraz to ocenimy dopiero. Kurczę, niby czerwony, ale zupełnie go nie widać, słuchajcie. Pierwsza ryba dnia na dendro. <laughs> Tragedia. Donęcamy. Dobra, tutaj zestawik już jest uszykowany, Antek. Także już możesz spokojnie próbować sobie łowić. A ja trochę donęcę. Dobra?
Proszę. Antoś już zasiadł, to wam pokażę oko. Tu mam w razie czego klasyka. A, ołów do spławika. No i to przede wszystkim podstawa do metody, bo już rozwijamy wędkę do metody, żeby była <laughs> szansa na jakąś rybę większą niż taka. I tam mamy na dole pelecik i przynęty podstawowe wzięte. Czyli Furia, Toxic, Yellow i oczywiście Janusz. I tu będziemy łowić, próbować przynajmniej. Będziemy łowić na sam pelet bez zanęty. Myślę, że to dosyć ważna rzecz. Także rozłożymy to. Jeszcze co potrzebne nam jest? Potrzebna jest nam kosa. A musimy zrobić podpórkę. Ten będzie idealny. Taki mały. O. Także podpórka gotowa do metody. O, może być. Masz spławik na samej górze szczytówki. Puszczasz na dół rybkę do rączek. I to jest twoja pierwsza zdobycz.
Nie, nie umiem odkuwać. Nie umiem odkuwać.
Uklejka. No co się nie baw, no. Delikatnie musisz chwycić chociaż. Czego się boisz? Tylko haczyka się bałeś? Czy ja myślę, że ty się boisz dotykać?
No pewnie. <laughs> Nie, chyba.
No to wypuść ją ładnie, no nic jej się nie stało. Także uklejki. Zobaczcie, jak on wypuszcza. Żyje?
No. Żyję.
Żyje, widzisz? Pięknie. To gratulacje. A robaka sam założysz, czy też ja mam zakładać? Ja muszę metodę ogarnąć, panie. Chcemy coś porządnego złowić, to na metodę.
Wytniesz to?
Nie, nie wytnę, to jest fajne właśnie.
Nie.
Bardzo fajne.
Nie.
Ale że są uklejki, to jest lipa. Są najgorsze ryby, co możesz łowić, wiesz?
No, są chociaż jakaś rybka jest.
No kurde, nawet jej nie czuć, Antek, że jest. Masz.
Bo wiem, właśnie nie.
I patrz na spławiczek, a ja szykuję tą metodkę dalej.
Jakbyś ty
Także szykujemy to, co miśki lubią najbardziej.
Prawda?
Co?
Tak myślisz, o! Ile mamy już kleszczy?
Kleszczy? No z dziesięć każdy.
No znowu jest chyba. A była chyba, no bo widziałam tam.
Może była. Może wiesz. Może była.
Hmm, teraz jak ja mam to wyrzucić, żeby ciebie nie dziabnąć, co?
A z, od kabłąk odbezpiecz, nie? Tak jak ci pokazywałem. I paluszkiem trzymaj. No tak jak się uczyłeś kiedyś na ogródku, pamiętasz? Rzucać, przypomnij sobie. Mogłem ci bacika wziąć. No i tym paluszkiem, którym trzymasz wędkę, a nie tym. O, tak, gdzieś, a nie też nie tym, tylko tym wskazującym. Tam, tym, tu. Tak.
Nie mam do wystarczająco długiego palca.
No to zahacz sobie tak, żeby był długi. Pomóż sobie drugą rączką.
Tak mi będzie dobrze.
No nie za bardzo. Spróbuj nie zahaczyć o wszystko, co jest i rzuć. No, dobra, próbuj. No.
No, nie.
Nie pykło, bo ci kabłąk wcześniej się zamknął niż był rzut. Czekaj, że będzie prezentacja. Zobacz, Antek, tak jak ci pokazywałem kiedyś. Tu masz wolną rękę, możesz z nią robić co chcesz, nie?
Tu zahaczasz sobie.
Aha, w ten sposób.
Widzisz? Puszczasz.
Aha.
I teraz masz łączność, nie?
W ten sposób.
W ten sposób. I teraz już można sobie zarzucić. I spokojnie to się robi. Ściągamy tam, gdzie jest niby nęcone. I obserwujesz, co trzeba obserwować.
Już mówiłam, że się
Jedziemy metodkę tu, tu, tu i na pewno Janusz pójdzie pierwszy.
Mówiłem. Już nie widzę, gdzie jest. O, już widzę, widzę, już widzę.
No to poszukaj, poszukaj.
Już widzę.
Szybko założymy metodę. Mamy tutaj strasznie długi przypon, więc bo była wcześniej bombka, to trzeba go zmienić. Co tutaj mamy? Jakieś haczyki. O, i to jeszcze mamy resztkę jakichś haczyków chyba. Ojejku, dobra, damy dwunastkę trzysta sześćdziesiąt. No to każdy krąp się na to złapie, jeśli będą. Możliwe, że nie będzie krąpił, bo nawet pod tym spławikiem, słuchajcie, to źle wygląda bardzo. Uklejka. Już nic fajnego naprawdę. I od razu Januszka damy. Akurat podwójnego. Na bagneta. Już będziemy zaraz łowić. Na dwie wędki. O. Uważaj, Antek, bo tu druga wędka już w akcji. Wypełnimy. Samym peleciorem to szansa na większą rybę jest, mam nadzieję. Spongy taki zrobiony. O. I metodkę tam, żeby po prostu nie przeszkadzała. I już łowi.
To mała płoć.
Teraz mamy mikropłoć. Antek znowu gdzieś tam do góry, gdzie ja, ja taki wysoki nie jestem. Troszeczkę możesz, o. I przytrzymujesz, o, o, o. I tutaj dawajcie. Kolejna ryba Antka. Idziemy do góry. Mikropłoć. Dobra, znowu ja zarzucę. Zamknij ten kabunk, żeby nam nie wyleciało. O. Widzisz, czyli dobrze zrobiliśmy. Trzeba było troszeczkę ten gruncik jednak zwiększyć. Obciążenie daliśmy do dołu, bo uklejki niestety to nie to, co chcemy łowić. O. I pilnuj. Następne rzuty już próbujesz sam, bo ja tu muszę zawalczyć, Antek, z metodą. Jakiegoś lina chcemy, karasia, leszcza dużego złowić. <laughs> Nie musisz mocno, brawo, bardzo ładnie. Pięknie. Czyli zajął się tym, co lubi najbardziej. I ja też się zająłem tym, co lubię najbardziej. Czyli nęcimy metodę. Bo słuchajcie, no kurczę, oprócz uklej i mikropłotki to tutaj nie ma żadnej ryby. Rzuciłem przed chwilą metodę tam, gdzie rzucaliśmy kulę, żeby sprawdzić, czy z dna coś tam jakieś krąpiowate, chociaż jakiegoś leszczyka, czy cokolwiek tam pływa. I słuchajcie, pół godziny bez brania. Bo wiecie, no dla dzieciaka, dla Antka nietrafiony do końca chyba pomysł jest, że tu przyszliśmy, bo nie jest tak, jak było kiedyś. Bo kiedyś to ja łowiłem tu wzdręgi takie, wiecie, fajne rybki na spławik, była walka, fajnie. To idzie się zarazić, a jak, jak się łowi mikropłocie i uklejki, no to jest naprawdę, no wiecie jak jest, słabo. Także spróbujemy na tą metodę podnęcić i zobaczymy, czy tam coś się uda większego chwycić. Co tam, Antek? Złap...
Dobrze.
Złapałeś coś jeszcze?
Nie. Oprócz komara.
Nęcimy metodę.
No zapewne parę kleszczy też złapałem.
Nie. Tak podasz mi te żółte przynęty, kulki, ale te małe, co jest tam Storm, Yellow Storm napisane? O, może trzeba się w kukurydzę pobawić bardziej.
Tam jest lepsze wyjście. Gdyby nie to, że są setki, setki miliardów komarów.
No, pójdziemy. No. Bo się ruszasz po tych krzakach w cieniu, to cię łupią.
No nie, ale tam naprawdę. Ja, y...
Damy sobie stormika. Ja też go tak zmniejszę. O.
Serio, tam była gigantyczna ilość.
I jedziemy. No, <clears throat> zobaczymy, czy się uda tu coś złowić, coś, co nie jest mikropłocią. Także udało się pięknie zaciąć niewidoczne branie na metodzie, na waftersa. Ale w końcu mogę Antkowi pokazać mniej więcej, jak wygląda ryba. <laughs> Widzisz, Antek, takie, jakbyś na spławik łowił tutaj, to byłoby fajnie. To jest płoć, nie wzdręga. Oszukało mnie, bo tu zawsze łowimy wzdręgi, a nie płoć. Wzdręga ma do tyłu trochę tą płetwę przesuniętą, czyli taka dosyć fajna płociucha. No i jednak żółty stormik okazał się tym. Chcesz wypuścić?
No.
Wiesz, Antek odhaczać nie lubi, ale dotykać i wypuszczać to mu się podoba. Pięknie. No to co? Fajnie zaczęło się coś dziać tam. Może jest jeszcze nadzieja. Także może jeszcze nie wszystko stracone, bo już myślałem, że to jest gorzej niż kiedykolwiek, bo generalnie dobrze to nie jest na tej rzece. Ale lepsze to niż mikropłoć. Próbujemy dalej.
Teraz jest branie.
Branie?
Było. Czy już nie? O i teraz mamy klasyczną wzdręgę i tu widzicie właśnie ta płetwa jest do tyłu w porównaniu do brzusznej, nie? Bo tam często mam takie pytanie, więc tu widać, idzie tu promień od brzusznej w linii prostej do góry i płetwa jest cofnięta tutaj. I na kukurydzkę się skusiła. I też mają pyszczek inny, taki bardziej skierowany ku górze. No i wiadomo, złote, czerwone kolory. No, no to na kukurydzkę tu ze spławiczka złowiłem. Ostatnie donęcanie, tym razem Antek już robi kuleczki. I co, Antek, fajnie jest na rybach?
Nawet. No.
Tylko nie ma ryb, nie? <laughs> No.
No.
I co, Antek, spławik czy feeder?
Feeder.
Feeder, nie? Wiecie, rybka. Powiedzmy, że trochę większa. I też tak nie do szczytówki. A, co się stało?
Nic. Nadal jest.
Nie, no gdzie jest? No gdzie?
A.
Nie. No.
Ech.
<laughs> Była.
No, była.
Była. No dobra, wracamy.
Traciłem już.
Ja widzę jeszcze w kamerze, ale bez zmian. Płynie i... Także w końcu się wam pokazuję z Antkiem. Słuchajcie, no. Antek, no powiedz co, no. Jak tam myślisz?
Ale o czym?
No podsumowanie zróbmy.
Mało ryb?
To co, razem z Antkiem stwierdziliśmy, nie Antek?
No.
Że mało ryb. Bardzo małe te ryby. Takie nie dające fanu. I tak słuchajcie, jedna wzdręga i jedna płoć się <laughs> trafiła i same mikropłotki i mikrouklejki.
Nie, dwa wzdręgi.
Jeszcze teraz donęciliśmy wabank na koniec, bo myślałem, że może już przesadziłem z tym delikatnym nęceniem, ale to nie to. No wiecie jak to jest, trzeba Antka wziąć na karpie. Nie? Na karpiki chciałbyś pojechać?
No.
No to tyle by było na dzisiaj. Trzymajcie się.
Mhm.